Oh, oh, I got breaking news and it's not about you. Oh, oh. Breaking hearts too, and I learned it all from you. Oh, oh. I got my thighs on, feel like Wonder Woman. That's when you want me, but I'm not your woman. When my lipstick pops and I feel like Monroe, that's when you want me most. Oh, oh, I'm all out of salt. I'm not gonna cry. Won't give you what you want, 'cause I look way too good tonight. I'm all out of salt. Tears are running dry. Won't give you what you want, 'cause I look way too good tonight.
Siemano, jestem Krzychu AgroVlog. Dzisiaj witam was w kolejnym vlogu, już chyba nawet trzecim. Dzisiaj taka seria z codziennych obowiązków będzie, hmm, że po prostu wożę sobie gnój na pryzmę sześćdziesiątką. O matko. Yy, sześćdziesiątką wożę sobie. Teraz yy, temu, temu koniowi po prostu sypłem. Sypłem mm, żarcie. Dobra, zaczekajcie chwilę, zaraz wracam. Dobra, już jestem po krótkiej przerwie. Chciałem tylko zobaczyć coś w kamerze. Yy, także znów działamy. Dobra, tylko, tylko mam godzinę. trzynasta, trzynasta pięćdziesiąt. Tutaj u konia leć, leć jest, leć jest, bola, leć jest, leć jest. To jest po prostu taki mały uciekinier. Dlaczego uciekinier? Możecie się zapytać. A to dlatego, że yy, my co dwa dni wybieramy właśnie obornik. Wozimy na pryzmy.
Yy, I po prostu zdarzyło się takie coś. Pewnego dnia yy, wybieram sobie obornik. Yy, od tej, od tej wybrałem banki yy, i wybie- zacząłem wybierać od yy, tej bol, boli, nie wiem jak to tam dziadek ją nazywa. Yy, mniejsza. Yy, I wyszedłem, nie wiem, już chyba nawet kończyłem wybierać gnój, tak miałem łopatą zgarniać, pozgarniać te gówniaki. Już miałem od krów zacząć brać. Yy, a patrzę, a bola sobie stoi na korytarzu na czterech kopytach. A w ogóle drzwi były otwarte. Tutaj co sześćdziesiątka stoi teraz. Yy, I drzwi wyjściowe na podwórko. Yy, no i po prostu ja takie serce mi zaczęło walić. I mówię, cholera, no wyjdzie. A nie wiedziałem, czy nie jest przypadkiem otwarta brama. W dodatku, bo była otwarta brama. Yy, w dodatku. Yy, I po prostu, no, ja takie aż mnie zamurowało, jak wyszła. Ponieważ dziadek gdzieś tam pojechał. I ja z tym wszystkim sam znów zostałem. A czy nie dzisiaj, no mówię, ta sytuacja, która się przytrafiła nam, to znaczy mi, nie nam, może dziadkowi też kiedyś. Po prostu, o, widzicie, już by, już by chciała wyjść, nie? Ale nie ma. Ja sobie te drzwiczki zamknę najlepiej, bo po prostu jakby teraz wyszła, to już bym jej nie złapał. Na pewno nie by było, nie byłoby tak łatwo. Ale też nie było tak łatwo. Yy, wtedy, wtedy kiedy je, je, ją próbowałem zagonić do tego jej kojca, ponieważ no latała po całym korytarzu, yy, a drzwiczki miała cały czas otwarte na rozcież. Yy, no, to ja próbowałem po prostu yy, yy, ją zagonić do tego kojca i mi się to nie udawało. Yy, także tak. To tutaj. Nie wiem, czy od krów wszystko wezmę, ale poczekajcie, bo znów co mi zaczyna dzwonić telefon w kieszeni, bo czuję, że mi wibruje, ktoś do mnie dzwoni. Poczekajcie, bo muszę odebrać, bo to może być ktoś z rodziny albo coś. Dobra, także cięcie i zaraz jestem. Dobra, już jestem po krótkiej przerwie. Chciałem tylko zobaczyć coś w kamerze. Yy, także znów działamy.
Dobra, tylko, tylko mam godzinę. trzynasta, trzynasta pięćdziesiąt. Tutaj u konia leć, leć jest, leć jest, Bola, leć jest, leć jest. To jest po prostu taki mały uciekinier. Dlaczego uciekinier? Możecie się zapytać. A to dlatego, że yy, my co dwa dni wybieramy właśnie obornik. Wozimy na pryzmy. Yy, I po prostu zdarzyło się takie coś. Pewnego dnia yy, wybieram sobie obornik. Yy, od tej, od tej wybrałem banki yy, i wybie- zacząłem wybierać od yy, tej bol, boli, nie wiem jak to tam dziadek ją nazywa. Yy, mniejsza. Yy, I wyszedłem, nie wiem, już chyba nawet kończyłem wybierać gnój, tak nam łopatą zgarniać, pozgarniać te gówniaki. Już miałem od krów zacząć brać. Yy, a patrzę, a Bola sobie stoi na korytarzu na czterech kopytach. A w ogóle drzwi były otwarte. Tutaj co sześćdziesiątka stoi teraz. Yy, I drzwi wyjściowe na podwórko. Yy, no i po prostu ja takie serce mi zaczęło walić. Mówię, cholera, ona wyjdzie. A nie wiedziałem, czy nie jest przypadkiem otwarta brama. W dodatku, bo była otwarta brama. Yy, w dodatku. Yy, I po prostu, no, ja takie aż mnie zamurowało, jak wyszła. Ponieważ dziadek gdzieś tam podjechał. I ja z tym wszystkim sam znów zostałem. A czy nie dzisiaj, no mówię, ta sytuacja, która się przytrafiła nam, to znaczy mi, nie nam, może dziadkowi też kiedyś. Po prostu, o, widzicie, już by, już by chciała wyjść, nie? Ale nie ma. Ja sobie te drzwiczki zamknę najlepiej, bo po prostu jakby teraz wyszła, to już bym jej nie złapał. Na pewno nie by było, nie byłoby tak łatwo. Ale też nie było tak łatwo. Yy, wtedy, wtedy kiedy je, je, ją próbowałem zagonić do tego jej kojca, ponieważ no latała po całym korytarzu, yy, a drzwiczki miała cały czas otwarte na rozcież. Yy, no, a ja próbowałem po prostu yy, Mm, no zagonić do tego końca. I mi się to nie udawało. Yy, także tak. To tutaj. Nie wiem, czy od krów wszystko wezmę. Ale poczekajcie, bo coś mi zaczyna dzwonić telefon w kieszeni, bo czuję, że mi wibruje, ktoś do mnie dzwoni. Poczekajcie, bo muszę odebrać. Bo to może być ktoś z rodziny albo coś. Dobra, także cięcie i zaraz jestem. Także siemano, nagrywa się? Nagrywa. Już jestem w traktorze. Zamknę drzwi, bo zaczęła padać nieprzyjemna pogoda. Się zaczęła robić. Dlaczego nieprzyjemna? Bo zaczął padać yy, deszcz. Może nie widać tego na filmie. Ale się trzęsie telefon. Nie widać tego na filmie. Yy, nie widać tego na filmie może. No ale pada. Taki, taka mrzawka pada, to nie jest deszcz, ale...